W tym nagraniu porównamy dwa popularne w języku Python mechanizmy: list comprehension oraz generator expression. A żeby to porównanie wybrzmiało, żebyśmy zobaczyli, czym różnią się te mechanizmy, to przygotowałem pliczek data.txt, w którym znajduje się 500 tysięcy wierszów i każdy z nich przechowuje napis o długości 200 znaków. Pokażemy, w jaki sposób pobierać dane z takiego pliku, wykorzystując właśnie list comprehension, generator expression, i to pozwoli nam dokonać porównania, o którym mowa. Na początek będziemy stosować list comprehension. Chciałem zaznaczyć, że w tym nagraniu do odczytywania danych z pliku wykorzystam standardowo funkcję open, sekcję with. Wiem, są też inne możliwości, ale ja akurat skupiam się na tym podejściu. Zaczynamy. Na początek prosty komunikat, żebyśmy mogli odróżniać poszczególne sekcje kodu, które zamierzam omówić. Dlatego najpierw separator z jedyneczką, a potem separator z dwójeczką. I od razu piszemy with open, podajemy nazwę pliku, domyślnie mamy odczytane, chcę to podkreślić, więc R, i tworzymy referencję file. I teraz pierwsze podejście to list comprehension. Piszemy lines równa się nawiasy kwadratowe for line in file. Z racji tego, że file jest iterowalny, zaraz dokładnie poruszymy temat file'a, co to tak naprawdę jest, dlaczego możemy po tym iterować. Na razie wystarczy nam fakt, że file jest iterowalny, więc w kolejnych obiegach tej zaszytej w list comprehension pętli dostajemy kolejny line, kolejny wiersz i teraz możemy wykonać na nim operację. Na przykład line r strip, czyli usuwamy białe znaki z końca napisu, w tym przypadku znak nowej linii, i jeszcze może od razu lower, czyli chcemy wykonać jakieś tam przekształcenie. Na razie nie będę wypisywał lines, chcę zobaczyć, jak szybko uzyskam dane. Odpalamy. Nie było źle, w zasadzie po chwili, może sekunda, może nie, zostawiam to Tobie, żeby zmierzyć, ile czasu wykonuje się takie pobieranie, ale jesteśmy już po pobraniu danych. Można również może w tym miejscu, żeby wypisywanie nie wpływało bezpośrednio na nasz pseudopomiar, bo my tu nie mierzymy tego jakoś dokładnie, komunikatami się tylko sugeruje, ale wypiszemy dopiero po pokazaniu się dwójki, że faktycznie w tej liście mamy dane. Ale co ważne, no widzisz, tu są te właśnie nasze dane, wszystkie z małej literki. Co ważne, gołym okiem, bez mierzenia, coś, co jest w zupełności wystarczające na potrzeby tego nagrania, możemy zauważyć, że no jednak jest pewna przerwa pomiędzy wyświetleniem komunikatu 1 oraz komunikatu 2. W ten sposób chcę pokazać, że po pierwsze, kiedy chcemy pobierać dane z pliku właśnie w ten sposób, czyli od razu stworzyć z tego listę za pomocą list comprehension, to mamy dwa problemy. Po pierwsze, musimy poczekać, aż nam się ta lista utworzy, czyli to, że mamy przerwę pomiędzy wyświetleniem separatora 1 oraz separatora 2 wynika z tego, że kolejne elementy z pliku musiały zostać pobrane i uformowane w listę i jeszcze oprócz tego ta lista od tej pory jest w pamięci, zajmuje miejsce. Im więcej danych w pliku, tym więcej miejsca w pamięci zajmuje ta lista. I to są dwa główne problemy związane z list comprehension, kiedy pracujesz na dużej ilości danych. Czyli list comprehension jest super, jeżeli chcemy przetwarzać w miarę małe porcje danych. Jeżeli chcemy robić to w sposób wygodny, ładny i zależy nam na tym, żeby na koniec mieć listę. Wtedy jak najbardziej list comprehension jest dla Ciebie. Jest to na pewno jeden ze standardowych elementów języka Python. Jest to ten element języka Python, który jest zoptymalizowany do szybkiego przetwarzania danych. I kiedy wiesz, że chcesz mieć listę, po prostu po tym jak pobierzesz dane z pliku, chcesz dalej na tych danych pracować w formie listy, to znacznie lepiej jest wybrać taki list comprehension, na który właśnie teraz patrzysz, aniżeli robisz to klasyczną pętlą for, gdzie tworzysz listę, a potem w pętli for mielisz wiersz po wierszu i za pomocą append dodajesz do listy. Czyli jeżeli twoim celem jest lista, wiesz, że chcesz mieć listę, chcesz trzymać wszystkie elementy w tej właśnie puli, w postaci listy, to to jest rozwiązanie dla ciebie. Jeżeli zależy ci na tym, żeby wygodnie móc potem odwoływać się do konkretnych elementów tej listy, bo zależy ci na tym, że chcesz mieć odwołanie po indeksie, chcesz szybko dowiedzieć się, ile wynosi ilość elementów takiej listy, chcesz czerpać korzyści z tego, że masz listę, to list comprehension jest wyborem dla ciebie. Ale jeżeli nie zależy ci na tym, jeżeli twoją intencją jest po prostu wziąć kolejny wiersz, przetworzyć go, coś zrobić z wynikiem i zapomnieć o tym wierszu, to list comprehension nie jest dla ciebie. Z tego powodu, że mamy w przypadku list comprehension narzut pamięci, że musimy poczekać, aż się lista stworzy. Dobra, to czekanie, aż się lista stworzy, aż tak bardzo nie boli, prawda? Bo no nie były to jakieś duże ilości czasu. W miarę szybko, nawet przy tak dużej ilości danych, no dużej, niedużej, pojęcie względne, ale nawet jeżeli mamy te 500 tysięcy elementów, to w miarę szybko zobaczyliśmy od razu separator z numerkiem 2. Więc nie możemy tu narzekać na czas. W miarę okej to wygląda, aczkolwiek nie wiadomo, gdybyśmy musieli takie pobranie danych z takiego pliku powtórzyć 1000 razy, no to by się te Czekania nam skumulowały w każdym razie. Problemem tutaj przede wszystkim jest to, że ja tą listę muszę potem przechować. Więc jeżeli dla Ciebie ważnym jest to, żeby pobrać wiersz, przetworzyć i zapomnieć, to wtedy dla Ciebie lepszym podejściem będzie generator expression. Więc w tym momencie tutaj piszemy generator expression. Kopiujemy ten kawałek, no może usuwamy póki co to. Wprowadzamy tutaj lines 2, tyle że zamiast nawiasów kwadratowych robimy okrągłe. I teraz kiedy zrobię separator numer 3 i odpalę mój kod, pomiędzy 1 i 2 widzisz, była jakaś tam przerwa, natomiast pomiędzy 2 i 3 nie ma przerwy. Dlaczego? Ponieważ tu tworzymy za pomocą generator expression tak zwany generator object, który jest iteratorem. Gdybym teraz wyświetlił lines 2, to nie zobaczę wszystkich elementów listy, tak jak było to wcześniej, bo ja tu nie mam żadnej listy. Lines 2 to generator object. Jest to byt, dzięki któremu, jeżeli dopiero go do tego zmuszę, na przykład za pomocą pętli for, mogę sobie iterować, czy też z jego wykorzystaniem mogę iterować po kolejnych elementach, do których będzie mnie on prowadził. Więc teraz jak zrobię takie coś, to ja zobaczę, o, po kolei widzisz, leci nam na dół, dostajemy kolejne elementy. To, co teraz widzisz, te przewijające się literki, to jest efekt, że jadę wiersz po wierszu. Że dokonuję, czy też mogę dokonać jakiegoś przekształcenia. Akurat tutaj w tym przypadku już generator expression definiuje to przekształcenie, więc to, co tutaj widzę, to już jest efekt tego przekształcenia. Ale dopóki nie dojdę do konkretnej linii w tej puli danych, która można powiedzieć jest wskazywana przez ten lines 2, to się nic nie wydarzy, nic mi się nie przetworzy. Więc to jest ta różnica, że jak mamy list comprehension, to co nazwałem czekaniem na utworzenie się listy. Wszystkie operacje na kolejnych elementach wykonują się w tym momencie, w tej chwili, gdzie napisałem tę linię kodu i dopóki nie utworzy mi się lista, czekam i nie idę dalej. W przypadku generator expression ja tylko tworzę generator object, patrz, lines 2 i potem za pomocą tego generator object i pętli for idę po kolejnych elementach i dopiero w tej pętli fizycznie element po elemencie przetwarzam, czyli dopiero tutaj odbywa się ta operacja, czy też te operacje, które są określone przez te funkcje. I to jest różnica. Chcesz mieć pulę elementów od razu w formie listy i móc zarządzać nimi. Patrz, odwołać się do elementu pod konkretnym indeksem, użyć innych metod, które są charakterystyczne dla listy, wybierasz list comprehension.
Chcesz mieć możliwość przetwarzania element po elemencie? Być może przerwać w połowie, być może zrobić to dopiero za jakiś czas, a nie w tym miejscu? Wybierasz Generator Expression, który daje ci tylko Generator Object, pozwala zdefiniować, co chcesz zrobić i dopiero potem w pętli for ty wykonujesz to przekształcenie czy te przekształcenia, jadąc element po elemencie. I możesz poczekać do końca, tak jak zrobiliśmy to w tym przypadku, a możesz na przykład przerwać, możesz wykonać coś w międzyczasie. W każdym razie w danym obiegu masz dostęp do jednego kolejnego elementu. I to jest różnica, która powoduje, że możemy w zależności od naszych potrzeb podejść do tematu, w tym przypadku pobrania i przetwarzania danych z pliku, na dwa sposoby. Ten, który jest dla ciebie lepszy, wybierasz w danym momencie, posługując się albo list comprehension, albo generator expression. To na koniec jeszcze jedno pytanie, jedno porównanie. Przecież mógłbym napisać coś takiego, że with open data txt as file i mógłbym po prostu tutaj zrobić for line in file i operację na line dokonywać tutaj, bezpośrednio w tym print. Czy oczywiście też mógłbym to gdzieś przypisywać, zapisywać. Przeniosłem definicję operacji, które mnie interesują, stąd tutaj. No i pojawia się pytanie, jaka jest różnica pomiędzy tym a tym? Jeżeli chodzi o efekt działania, żadna. Czyli zarówno tutaj, jak i tutaj efektem będzie przetwarzanie wiersza po wierszu i wykonywanie odpowiednich operacji. Pozwól, że zakomentuję na chwilę to i za chwilę zobaczysz, że faktycznie dostaniemy przetwarzanie wiersz po wierszu. To samo zachowanie. No więc jaka jest różnica? Dlaczego miałbym nagle używać generator expression, a nie zrobić tak jak wiele razy, jeżeli na przykład razem już podczas mojego kursu wykonywaliśmy jakieś operacje na plikach, pewnie nam się zdarzyło w ten sposób przetwarzać plik. Więc kiedy używać tego podejścia, kiedy tego i czym one się różnią? No więc pierwsza sprawa jest taka, że tutaj w tym podejściu jawnie tworzysz generator, który możesz potem użyć w innych wyrażeniach. Możesz za pomocą funkcji takich jak map czy filter definiować kolejne operacje. Możesz generator expression wykorzystać do stworzenia innego generator expression. Tworzysz tak jakby zmienną, którą możesz wykorzystywać w innych miejscach. Możesz na przykład skorzystać z elementów modułu itertools i tam pakować generator expression. Można więc powiedzieć, że jest to trochę bardziej rozbudowana, ale też bardziej elastyczna opcja niż napiszę tak for line in file. Natomiast pojawia się kolejne pytanie, czy będziesz tego zawsze potrzebować? Bo jeżeli nie, to to, co jest tutaj, w zupełności ci wystarczy. Tutaj masz prostą, bezpośrednią pętlę, która po prostu mieli element po elemencie i realizuje zlecone operacje na każdym wierszu. W praktyce lepsza, jeśli chcesz od razu coś robić z kolejnymi elementami. Czyli wiesz, że i tak chcesz od razu przetwarzać elementy, to możesz to zrobić w taki sposób. A wszystko dlatego, że mamy file. Obiecałem Ci na początku tego nagrania, że wyjaśnimy jeszcze, czym jest file. File to obiekt pliku. Będąc bardziej precyzyjnym, mamy tutaj do czynienia z bytem typu _io, kropeczka text, io wrapper. I ten obiekt działa jak iterator. Możesz po nim iterować w pętli for line in file, czyli bezpośrednio nie musisz nic więcej robić, ale też trzeba pamiętać, że file nie jest generatorem. Po prostu daje nam możliwość iterowania po kolejnych elementach odczytywanych z pliku i dostajemy mechanizm, który jeżeli chcesz tak po prostu przetwarzać wiersz po wierszu, coś z tym robić, to możesz od razu zapisać w taki sposób. I tak porównaliśmy list comprehension, generator expression, a rykoszetem jeszcze dostaliśmy tutaj file i zobaczyłeś, czym różni się taki zapis, czyli generator expression, od klasycznego przechodzenia wiersz po wierszu z wykorzystaniem obiektu pliku, który u nas reprezentowany jest przez file. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i do usłyszenia w innych moich nagraniach.